Witam wszystkich. Dziś mamy 12 listopada i właśnie wyruszyłem sobie na spacer do lasu, bo mamy fajną pogodę, jest słonecznie w miarę i może rozejrzę się za grzybami. Może uda się znaleźć jakieś podgrzybki, czy jakieś inne grzyby, może prawdziwki uda się znaleźć, zobaczymy. Ostatnio miałem trochę tych kań i podgrzybków, ale prawdziwków niestety nie znalazłem. Może coś uda się innego dzisiaj znaleźć, także zapraszam do oglądania. Jak coś napotkam na drodze, jakieś grzybki fajne, to postaram się to nagrać. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Zboczyłem trochę z drogi, <clears throat> z tej ścieżki leśnej. Idę się rozejrzeć za grzybami. Może akurat coś się znajdzie. Także jesień jest fajna, jeżeli słońce też świeci, bo jak nie ma tego słońca, to tak jest bardzo strasznie ponuro, ale to fajne, fajne kolory w tych lasach, jak jest jesień i to słońce doświetla.
No i idąc, napotkałem sobie podgrzybka. Zobaczę, jak on tam wygląda. Może rozejrzę się tutaj w koło. No i taki podgrzybek. Tutaj mam kolejnego. Tam widzę następnego, ale zobaczę. No i tutaj jest kolejny. Nic, szukam dalej. Tutaj mamy kolejnego. Sobie rośnie. One trochę już są przemarznięte. Zmarznięte, no ale ten jeszcze nie jest taki lipny, no. Zobaczymy. Mam kolejnego grzybka, ale on jest taki już przemarznięty. Parę takich tam minąłem i będę szukał dalej. No i tutaj po drodze idąc napotkałem kureczki, ale nie widziałem więcej tych kurek. Gdzieś pod liściami może rosną, także zbiorę to. Takie dosyć żwawe jak na tą porę roku. No nic. No i idąc po tym lesie, między tymi ścieżkami, to tylko parę podgrzybków weszło. Nie wiem, ze dwa czy trzy tylko. No ale zaraz napiję się herbaty i dalej będę szukał. Może akurat coś wpadnie jeszcze. Tutaj mamy fajny staw. No i idąc, <clears throat> przemieściłem się w inny las. To jednego podgrzybka przed chwilą znalazłem. Tutaj coś też rośnie. Tutaj kolejny. Tak jakieś pojedyncze sztuki znajduję, ale nie ma ich za wiele w tym miejscu. Muszę się rozglądać. Tutaj dwa kolejne. Szukam dalej. No i taki podgrzybek. Wygląda jak prawdziwek. Ładny. No i tutaj coś kolejnego rośnie. Schowane w mchu. No są schowane. Ale takie. One wyglądają normalnie jak prawdziwki. Jakiś ślimak. Ale fajny. Z podwójną nogą, taki gruby. No coś podobnego. Ładny. Naprawdę super. No i szukam dalej. No i parę kroków dalej, następny podgrzybek. Ale one mają dosłownie jak prawdziwki nogi.
Chyba że to są prawdziwki, ale raczej nie, bo one sinieją, także to są podgrzybki. No i rozglądam się i rozglądam, nie mogę więcej nic napotkać, chociaż ciężko w tym mchu, one są dosłownie bardzo głęboko w tym mchu. Ale szukam dalej. No i idąc, <clears throat> napotkałem znowu podgrzybka. No ten jest taki trochę zmarznięty, ale najgorszy nie jest. No i idąc krokami dalej, kolejne podgrzybki tutaj, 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 tutaj schowany jest. I tak będę musiał się jeszcze bardziej rozejrzeć. Także zbieram i zobaczymy, ile jest w tym miejscu. No i w tym jednym miejscu parę podgrzybków. Ogólnie one rosną w stadach większych, ale no tutaj nie mogę tak trafić zbytnio w tych lasach. No dobra, zbieram to i idę dalej. No i rozejrzałem się w koło i nic więcej nie było. To się powoli ciemno robi, to jest po 15. Także będę wracał w stronę domu i może uda się jeszcze coś znaleźć. Na razie tam trochę tych grzybków jest w tej siatce, no ale gdybym szybciej wyszedł i może bardziej połaził w głąb lasu, może i by było więcej tego. Także nic, idę dalej. No i idąc, spotkałem znowu, ale pojedyncze teraz te podgrzybki. Ten jest taki jakiś wydziabany. Także już wychodząc z lasu, zbierałem w jednym miejscu trochę podgrzybków. No i tutaj, i tutaj jeszcze. Jakoś sporo ich nie mam, ale coś tu się udało. No ten jest jakiś skapciały, jakiś fioletowy. Także tak to wygląda. Chodzę już z lasu.
Dozbierałem jeszcze parę tych podgrzybów, no trochę ich jest. Mogło być ich więcej, mogłem wcześniej wyjść do tego lasu. A teraz to się powoli ciemno robi. Ale przynajmniej człowiek się przeszedł na spacer. Z tego miejsca będę się powoli z wami żegnał. Jeżeli podobał wam się film, zostawcie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. No i dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.